Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w pierwszym z trzech wideo o tym, jak stworzyć skuteczną ofertę sprzedażową. Dziś odpowiemy sobie na trzy bardzo mega ważne pytania, jakie trzeba sobie zadać w ogóle przed rozpoczęciem jeszcze tworzenia jakiegokolwiek szkicu takiej oferty. Ja jestem Łukasz Dominikowski, gość od liczników. Pomagam moim klientom sprzedawać szybciej i więcej i to nie tylko dzięki ofertom jednorazowym, choć w tym się specjalizuję. Jutro na swojego maila otrzymasz kolejne wideo z kolejną wiedzą, oczywiście o ile się pod spodem zapisałeś. A teraz przejdźmy do rzeczy. Pytanie numer jeden, jakie trzeba sobie zadać przed stworzeniem oferty sprzedażowej. Bardzo ważne pytanie. Na jakim etapie zakupowym jest Twój klient? Zauważ, problem jest taki, że jeśli nie dopasujesz komunikacji w Twojej ofercie, w Twoim przekazie do tego, na jakim jest etapie Twój klient, to jest duża szansa, że ta oferta nie zadziała na niego i nie będzie sprzedawać, nie przyniesie pożądanych efektów. Nie dopasujesz też elementów, jakie powinny znaleźć się na ofercie. Ja o tym powiem. Nie dopasujesz też języka. Język będzie niedopasowany, jeśli nie będziesz znał tego etapu zakupowego, na jakim jest Twój klient. W ogóle, jeśli dobrze sobie odpowiesz na to pytanie, to być może wyniknie, że w ogóle ten Twój klient jeszcze nie jest gotowy na zakup. Czy w ogóle powinniśmy już mu sprzedawać, czy może powinniśmy prowadzić jeszcze inną komunikację? Zobacz, rozwiązaniem tutaj jest właśnie dopasowanie komunikacji do tego etapu, na którym znajduje się Twój klient, zarówno w ofercie, w mailach, które wysyłasz na social media, wszelki, wszelkich materiałach promocyjnych. I trzeba sobie też zadać w ogóle pytanie, czy klient jest gotów już kupić. A teraz Ci przedstawię te cztery, pięć, pięć możliwych etapów, na jakich może być też Twój klient. Etap pierwszy, nieświadomy problemu. Drugi, świadomy problemu. Trzeci, świadomy rozwiązań problemu. Świadomy produktu Twojego. I ostatni etap, gotowy kupić. Ja teraz Ci omówię te etapy, sobie wyciągniesz z tego esencję. Etap pierwszy, nieświadomy problemu. Ciężko jest e, z takim klientem, bo trzeba w ogóle mu uświadomić, że on ma problem. Klient jeszcze nie wie, że ma problem. Klient jeszcze nie wie, że ma problem. Trzeba mu go uświadomić. On w ogóle jeszcze nie jest gotów produktu kupić. On nie myśli w ogóle o żadnym produkcie, bo uważa, że nie ma problemu. Więc tutaj edukacja, edukacja, edukacja. Raczej sprzedaż jeszcze nie, bo nie sprzedasz klientowi czegoś, czego on w ogóle nie potrzebuje. Etap drugi, klient świadomy problemu. I to już jest lepszy etap, cieplejszy. Możesz pokazać, przedstawiać klientowi możliwe rozwiązania, różne, różne rozwiązania tego problemu, który on ma, bo on już jest świadom problemu. Pokazujesz rozwiązania, korzyści, wady, zalety, między innymi Twój produkt.
Etap trzeci, świadomy rozwiązań problemu, czyli klient jest już wyedukowany, ma problem, wie, w jaki sposób może rozwiązać problem produktem A, B, C na przykład. Teraz Twoja rola jest taka, żeby pokazać klientowi, że to Twój produkt jest najlepszy, że powinien skorzystać z Twojego produktu i to on najlepiej rozwiąże mu ten problem. Czwarty etap, klient świadomy produktu, klient świadomy Twojego produktu. Czyli wie, że ten Twój produkt jest, prowadzisz już mu komunikację, on już wie, tylko trzeba mu troszkę pomóc, aby on kupił. Trzeba mu rozbić obiekcje, odpowiedzieć na przykład na pytania, porozmawiać z nim, domknąć po prostu tą sprzedaż. To już jest bardzo, bardzo fajny etap. Jeśli będziesz wiedział, że Twój klient jest już na tym etapie, inaczej, zupełnie inaczej poprowadzisz komunikację, inaczej dostosujesz tą Twoją ofertę do niego. No i klient gotowy kupić, czyli już praktycznie końcóweczka. Klient już jest gotowy, trzeba go tylko popchnąć delikatnie, żeby on kupił. W zasadzie wystarczy wysłanie linku do zamówienia, podanie numeru, tu, numeru konta, po prostu musisz mu pomóc kliknąć kup teraz. I zadanie dla Ciebie, na podstawie tego pytania, określ właśnie, na jakim etapie zakupowym jest Twój idealny klient. Pytanie drugie, jakie warto, a nawet trzeba zadać sobie przed stworzeniem oferty sprzedażowej. Bardzo ważne, strategiczne pytanie. Skąd, dokąd przeniesiesz klienta? Jaką drogę on pokona? Z jakiego punktu A do punktu B go przeniesiesz? Problemem jest to, że często produkty, kursy, e-booki tak naprawdę nie rozwiązują jakiegoś jednego konkretnego problemu. One dają wiedzę, nawet ogrom wiedzy, ale niekoniecznie dają konkretne rozwiązanie. Albo rozwiązują zbyt wiele problemów naraz, bo tej wiedzy jest masa, masa, masa. Autor, twórca dzieli się wszystkim, co wie na temat, a tak naprawdę potem kupujący nie bardzo wie, co ma z tym zrobić, nie wie, jak ma to wykorzystać, żeby rozwiązać swój problem. Co więcej, czasem nawet jak już ta wiedza jest przekazana, to w taki sposób, że nie pokazuje procesu, jak przejść od tego punktu A do punktu B, gdzie w punkcie A klient jest niezadowolony z problemem, smutny, a w punkcie B jest już tam, doszedł do swojego celu, ma problem rozwiązany, jest zadowolony, zadowolony i Twój produkt powinien pokazać mu krok po kroku proces, jak przejść tę drogę z punktu A do punktu B. Rozwiązaniem tutaj tego, żeby lepiej <laughs> tą ofertę dopasować, jest poznanie tego problemu klienta, tego naprawdę problemu, który on ma, ten problem.
Poznanie tego celu, do którego on zmierza, czyli co osiągnie po rozwiązaniu tego problemu i pokaż mu, że ty go poprowadzisz przez tę drogę. Złóż klientowi obietnicę tego lepszego życia tam, w punkcie B. Spójrz na kilka przykładów, jakie dla Ciebie przygotowałem. Klient w punkcie A, klient nie potrafi pisać, tak uważa. Klient w punkcie B, klient napisał ofertę, która sprzedaje. Zauważ, to jest problem, klient ma problem, a tutaj ma już rozwiązany. Klient napisał sam ofertę i to, która sprzedaje. Kolejny przykład. Klient nie ma na nic czasu, chyba jak każdy klient. A w punkcie B klient delegował pierwsze zadanie do wirtualnej asystentki. Poprowadziłeś go przez proces tego, jak znaleźć taką asystentkę, jak jej delegować zadanie. Rozwiązałeś jeden konkretny problem i pokazałeś mu proces. Przykład trzeci. Klient nie potrafi napisać swojego C V, kupuje Twój ebook, pokazujesz mu po kolei, jak się przygotować do tego, co tam trzeba umieścić i w punkcie B klient napisał swoje profesjonalne C V i znalazł wymarzoną pracę. No i super. I zadanie dla Ciebie po tym pytaniu: określ, do jakiego jednego celu dąży Twój klient właśnie, jak on będzie tam wyglądał w tym punkcie B, jeśli osiągnie ten swój cel. Trzecie pytanie, bardzo, bardzo ważne, jakie trzeba sobie zadać przed stworzeniem oferty sprzedażowej, skutecznej oferty sprzedażowej, to jakie obiekcje mają Twoi klienci. Zobacz, załóżmy, że klient jest świadomy swojego problemu, szuka możliwych rozwiązań, ale ma wątpliwości, nie wie, czym Twój produkt jest lepszy, dlaczego on jest lepszy, dlaczego on jest lepszy od konkurencji, dlaczego nie miałby kupić tego właśnie od konkurencji, dlaczego miałby wybrać Twój produkt. Twoja oferta nie odpowiada na jego wszystkie pod-, pytania i wątpliwości, które mu się w głowie pojawiają. A czytając taką ofertę, tych pytań może się pojawiać naprawdę, naprawdę wiele. Jeśli zostawisz klienta samego z tymi obiekcjami, pytaniami, wątpliwościami, to co klient zrobi? Klient na pewno nie kupi od Ciebie, bo go nie przekonasz skutecznie, nie rozbijesz mu tego, tych obiekcji. Więc rozwiązaniem tutaj jest, po pierwsze, wypisz sobie wszystkie możliwe obiekcje, jakie może mieć Twój klient. Najlepiej, jeśli masz już obecnych klientów i jesteś w stanie na podstawie komunikacji z nimi, po prostu rozmawiając, pytając, dlaczego nie kupili, co ich powstrzymuje, zebrać te wszystkie odpowiedzi, te wszystkie obiekcje, które oni ci podali i je rozbić, rozwiać na ofercie. I jeśli taka obiekcja pojawi się w głowie klienta i on czyta i Ty ją rozbijasz, to ona już znika i klient przychodzi dalej, dalej, dalej i przychodzi do przycisku kup teraz. Przykłady, banalne przykłady e, obiekcji, jakie pojawiają się w głowie. Dlaczego tak drogo? Nie jestem jeszcze na to gotowy. Nie wiem, czy to dla mnie. Nie wiem, czy sobie poradzę w ogóle z tym. I każdą taką obiekcję bierzemy i rozbijamy. Nie wiem, czy sobie poradzę. I rozbijasz. Okej, pewnie w Twojej głowie pojawia się pytanie, nie wiesz, czy sobie poradzisz z tym moim produktem. Ale zauważ, że razem z produktem otrzymujesz dostęp do grupy wsparcia na Facebooku, gdzie będziesz miał dostęp do innych kursantów i do mnie. Jeśli będziesz miał jakieś pytanie i wątpliwości, to sobie poradzisz. Albo jeśli e, chociaż raz w życiu napisałeś maila i wysłałeś do kogoś, to prawdopodobnie poradzisz sobie z napisaniem również oferty e, sprzedażowej dzięki moim schematom. Przykład. Zadanie dla Ciebie po tym pytaniu: wypisz obiekcje, jakie mają Twoi klienci co do zakupu Twojego produktu. Widzisz, przedstawiłem Ci tylko trzy pytania, bardzo ważne. Jeśli będziesz chciał, to wyciągniesz z nich wiele, one Ci pomogą stworzyć tę ofertę, ale w moim gotowym schemacie tworzenia oferty, skutecznej oferty sprzedażowej, tych pytań jest aż dwadzieścia, które uważam, że koniecznie trzeba sobie zadać i odpowiedzieć na nie bardzo y, kompletnie przed stworzeniem tej oferty. Jeśli chcesz zobaczyć kolejne wideo o pięciu błędach bardzo częstych podczas tworzenia oferty sprzedażowej, to zostaw poniżej maila, ja to wideo wyślę Ci jutro i widzimy się jutro w kolejnym wideo.